Witamy wszystkich serdecznie.
Zapraszamy do oglądania czterysta dziewięćdziesiątego siódmego odcinka Faktów Czwórki.
Dzisiejszy program poprowadzi Milena.
I Olga. W programie zobaczymy.
Dzień Kobiet w klasach drugiej A i czwartej B, konkurs wiedzy o Oświęcimiu dla klas siódmych, Tajemnicze ogrody klas piątej A i piątej C, konkurs Kangur matematyczny, gazetkę na temat higieny jamy ustnej, Rok dwa tysiące dwudziesty drugi Rokiem Marii Konopnickiej, Halowe Mistrzostwa Małopolski dzieci młodszych i dzieci starszych, propozycje na trzynaste urodziny Faktów Czwórki.
Otrzymaliśmy jeszcze materiały związane z Dniem Kobiet.
Popatrzmy na wideo i fotorelacje.
ósmego marca z okazji Dnia Kobiet uczniowie klasy czwartej B uczestniczyli w wyjściu na pizzę do restauracji Galicja. Chłopcy przygotowali dla dziewcząt życzenia, a potem wszyscy delektowali się pyszną pizzą. Kolejną atrakcją był spacer po Parku Pokoju oraz fantastyczna zabawa na placu zabaw. Sprzyjała temu piękna, słoneczna pogoda oraz wspaniałe nastroje. Chłopcy z klasy drugiej A obdarowali swoje koleżanki kwiatami, upominkami i słodkościami.
Kolejna grupa uczniów sprawdziła swoją wiedzę o Oświęcimiu.
Zaraz zdradzimy Wam, kto uzyskał najlepszy wynik.
Uczniowie klas siódmych brali udział w szkolnym konkursie wiedzy o mieście Oświęcim. Konkurs zawierał pytania z wiedzy ogólnej, historii i topografii naszego miasta. Uczestnicy mieli do wykonania zadanie praktyczne polegające na ułożeniu puzli z logo oświęcimskich firm, na przykład M Z K, Mosir, Synthos, Z U K. Jednym z zadań było też rozpoznawanie na przedstawianych zdjęciach charakterystycznych obiektów naszego miasta. Zadania konkursowe sprawdzały również umiejętność korzystania z planu miasta. Najlepszy wynik uzyskała Natalia z klasy siódmej D. W klasyfikacji grupowej zwyciężyła klasa siódma D. Konkurs przygotowali, opracowali, przeprowadzili i poprawili Magda i Wojtek z klasy ósmej D.
Swoim projektem z omawiania lektury podzieliły się klasy piąta A i piąta C.
Zobaczmy ich tajemnicze ogrody.
Uczniowie klasy piątej A i piątej C na lekcji języka polskiego poznali historię Mary, Colina oraz jego ojca. Historia ta udowadnia, że w każdym człowieku drzemie dobro i że zawsze można się zmienić.
Uczniowie dowiedzieli się, że najważniejsze wartości w życiu człowieka to szacunek, miłość i przyjaźń.
Podobnie jak nasi bohaterowie zmieniał się ogród. Najpierw opuszczony, brzydki i w wyniku podjętych działań, dbałości o niego i miłości rozkwita i pięknieje, tak jak dzieci zmieniają się na lepsze.
Uczniowie zainspirowani lekturą stworzyli własne tajemnicze ogrody. Miały one formę plakatów, lapbooków i form przestrzennych.
W ramach Święta Matematyki uczniowie pisali konkurs Kangur matematyczny.
Wzięło w nim udział siedemdziesiąt jeden uczniów.
Jak co roku konkurs Kangur Matematyczny przyciągnął wielu uczestników. Brali w nim udział uczniowie od klas drugich do ósmych. Wszyscy pisali testy jednokrotnego wyboru, każdy w swojej kategorii wiekowej. Kangur matematyczny pozwala sprawdzić swoją wiedzę oraz wykorzystać ją w nietypowych zadaniach. Każdy uczestnik został nagrodzony za udział układanką logiczną oraz ma szansę na zdobycie dodatkowej oceny z matematyki.
Zdrowie i higiena to bardzo ważne zagadnienia.
Przypomina nam o tym gazetka w holu szkoły.
Pamiętaj, twoje zęby są bardzo ważne.
Co pół roku należy chodzić na wizytę kontrolną do dentysty. Lekarz sprawdza wtedy wszystkie twoje zęby, żeby zobaczyć, czy nie masz próchnicy. Upewnia się również, czy twoje zęby stałe rosną prawidłowo.
Twoje zęby są zdrowe i mocne, ponieważ zawierają wapń.
Zęby składają się z trzech warstw: zębiny, szkliwa i miazgi.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi został ogłoszony rokiem Marii Konopnickiej.
Postać tę przybliży Wam gazetka tematyczna przy bibliotece.
dwa tysiące dwudziesty drugi rok został ogłoszony rokiem Marii Konopnickiej. To jedna z najwybitniejszych polskich poetek, publicystek i pisarek dla dzieci okresu realizmu, twórczyni Roty.
Urodziła się w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku w Suwałkach. Zmarła w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku we Lwowie.
Maria Konopnicka była kobietą niezależną i odważną, była bardzo postępowa i silna.
Wychowała samotnie sześcioro dzieci, zawodowo udzielała korepetycji i mimo nadmiaru obowiązków znalazła czas na swoją wielką pasję – pisanie.
Maria była nie tylko znakomitą pisarką, ale również działaczką społeczną. Walczyła o równouprawnienie i przyznanie praw wyborczych kobietom. Angażowała się w los osób biednych i wykluczonych.
W swojej twórczości podejmowała ważne i aktualne problemy.
Maria Konopnicka opublikowała wiele utworów dla dzieci, między innymi baśnie, wiersze i opowiadania.
Na pewno znacie bajkę o krasnoludkach i sierotce Marysi lub Na jagody.
W hali sportowej w Brzeszczach odbyły się zawody lekkoatletyczne.
Były to halowe mistrzostwa Małopolski dzieci młodszych i dzieci starszych.
Po dwóch latach przerwy zawodnicy naszej szkoły trenujący w uczniowskim klubie sportowym Polfin wzięli udział w halowych mistrzostwach Małopolski. Startujący podzieleni byli na dwie kategorie: dzieci starsze i dzieci młodsze. W kategorii dzieci starszych zaprezentowała się Ida Borowska, a w kategorii dzieci młodszych wzięły udział Julia Kopeć, Milena Staroń, Gabriela Opala, Milena Kapitan i Antonina Bulek. Dziewczyny biegały na dystansie sześćdziesiąt metrów, poprawiając swoje rekordy życiowe. Najlepszy wynik w eliminacjach uzyskała Julia i zakwalifikowała się do biegu finałowego. Serdecznie gratulujemy. Przypominamy, że zajęcia Uczniowskiego Klubu Sportowego sekcji lekkiej atletyki odbywają się w naszej szkole. Chętnych uczniów zapraszamy na treningi S K S-ów.
Przypominamy, że zbliżają się trzynaste urodziny Faktów Czwórki.
Mamy propozycję w tym temacie.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Pojawiła się pierwsza propozycja urodzinowa. Zachęcamy do wykonania krótkich reklam naszej telewizji w formie filmików w formacie M P cztery.
czterysta dziewięćdziesiąty siódmy odcinek Faktów Czwórki prowadziły Milena
i Olga. Oglądajcie nas koniecznie. Do zobaczenia.